Patrzą, czy wszystko ok? Ok. <laughs>
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Sobota, 27 dzień listopada, drugi weekend z Pucharem Świata w sezonie olimpijskim Ruka Kuusamo. Dość mówienia o tym, że polskich skoczków stać na dużo, stać na wszystko, że będą walczyć o czołowe lokaty, to wszystko zweryfikuje Ruka Tunturi. Takich kapitalnych warunków tutaj nie pamiętam.
Tak, ja również, a długo już tutaj przyjeżdżam, byłem tu wielokrotnie i tak wręcz laboratoryjnych warunków to chyba nie pamiętam. I faktycznie dzisiaj po prostu konkurs pokaże, kto w jakiej jest dyspozycji. Tu nie będzie mowy o tym, żeby tłumaczyć się szczęściem, bo naprawdę jeśli będą różnice w wietrze, to minimalne. My nie odczuwamy tu prawie żadnych podmuchów, dodatkowo jest coraz większy mróz, a to się powoduje, że ta pogoda jeszcze się stabilizuje, więc oczekujemy naprawdę świetnego konkursu.
Teraz macie okazję zobaczyć kilka obrazków z naszego dojazdu tutaj w rejony tego ośrodka kurortu narciarskiego, gdzie od rana kombinacja norweska, biegi narciarskie, no i wieczorem skoki narciarskie. No i właśnie plan na dziś według czasu polskiego 15:15, dobrze mówię, seria próbna przed konkursem indywidualnym, no a zawody o 16:30 czasu polskiego, jako się rzekło, sześciu biało-czerwonych. Szczęśliwie Aleksander Zniszczoł wczoraj został wpuszczony kosztem Halvora Egnera Graneruda. Trener Dolezal powiedział, że dużo nam brakuje, wiedzą, gdzie jest problem, ale zostawmy to sztabowi, zostawmy to zawodnikom, bo my wątpliwości nie mamy, że oni skakać potrafią, natomiast coś poszło być może nie tak, ale to dopiero trzeci konkurs. Halvor odpadł wczoraj, Ryoyu Kobayashi dyskwalifikacja w Tagile, Stefan Kraft też w Tagile przepadł, więc te wahania formy to być może coś naturalnego.
Tak, no tylko nie chciałbym być tutaj jakimś czarnowidzem czy pesymistą, tylko to, co mnie niepokoi, to, że u nas nie ma za bardzo tych wahań, to znaczy brakuje takich chociażby pojedynczych bomb, skoków, które by robiły wrażenie i pokazywały, że naszych stać tutaj na walkę o czołowe lokaty. Naprawdę, to powiedzmy, prawie każda nacja miała wczoraj jakiś skok koło 140 metra i Słoweńcy, i Norwegowie, Niemcy, Austriacy, wszyscy pokazywali przynajmniej te pojedyncze super próby. U nas to takie najlepsze skoki to tam Kamila Stocha były i to też nie były takie bomby na samą czołówkę, tylko takie o po prostu porządne skoki. I to jest to, czego najbardziej tutaj nam brakuje, żeby ta forma chociażby były te błyski takie pojedyncze, od których jakby można potem zacząć, jeśli chodzi o jakąś analizę. No, bądźmy jednak dobrej myśli, być może była w sztabie taka burza mózgów, może pomoże naszym zawodnikom to chili con carne, które <laughs> przyrządził Dawid Kubacki dla całej kadry. Może da dodatkowo jakąś tam moc na progu, czy już w powietrzu.
Oby, no oby, bo naprawdę potrzebujemy sukcesu, potrzebujemy takiego powiewu optymizmu, szczególnie, że w perspektywie jeszcze już za tydzień Wisła.
Wisła dopiero za tydzień. Faktycznie nasi skoczkowie przyrządzili sobie sami dzisiaj lunch, zrezygnowali z tego, co tutaj dostają na miejscu. Potem jeszcze Kamil Stoch ciasteczka na deser przygotował. Cóż, idą najważniejsi w tej dyscyplinie. Teraz musimy cicho tutaj mówić. Dyrektor Pucharu Świata, koordynator medialny. Patrzą, czy wszystko ok? Okej. <laughs> Tak, cóż, do roboty.
On the red line.
Wszyscy ruszają do roboty dzisiaj, więc my również będziemy do roboty ruszać.
Tak, dodamy jeszcze, że mróz jest tęgi, koło minus 20 stopni, już było minus 21, jak tu jechaliśmy. I jazda to też prawdziwa taka rewia na lodzie, bo tutaj to się rzadko odśnieża cokolwiek te drogi. Zresztą to widać na tych obrazkach, które tutaj Dominik sprytnie pewnie podłoży, <laughs> więc naprawdę duże wyzwanie, ale też nas tutaj trochę zaskoczyło, bo dojechaliśmy i okazało się, że nie ma gdzie parkować. Po prostu nawet płatny parking był całkowicie pełen, więc udało nam się jakoś poradzić, ale tak to jeszcze nigdy w Ruce nie było.
Tak, masa kibiców, masa organizatorów. Będzie się działo.